Cześć wszystkim, jestem Lena i dzisiaj zapraszam Was na odcinek taki pogadankowy. Porozmawiamy sobie na temat <laughs> zagrożenia, największego zagrożenia męskości w ostatnim czasie, który, a jakże wymyślili sobie faceci, czyli darmowe podpaski w szkole. Na wstępie od razu powiem, że zdaję sobie sprawę z tego, że nie wszyscy faceci uważają tak jak ci, o których będę mówić. Nie wszyscy faceci uważają, że jest to jakieś zagrożenie męskości czy coś takiego. Zdaję sobie z tego sprawę. Nie chcę tutaj absolutnie generalizować. Będę raczej mówić o jakichś takich pojedynczych jednostkach. Wiem, że jest pełno wspaniałych facetów, ale rzeczywiście są jakieś tam pojedyncze jednostki, które po prostu są głupie. <laughs> Natomiast myślę, że ten filmik może otworzyć oczy też osobom, które po prostu nie były świadome tego, że w Polsce też istnieje takie zjawisko jak ubóstwo menstruacyjne. Dlatego właśnie w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o tym zjawisku, jak i pomysłowi, jak zapobiegać, jak naprawić tę sytuację, czyli właśnie darmowe podpaski w szkole, w toaletach publicznych i stało się to dyskusją w internecie w ostatnim czasie, ze względu na to, że niektórzy faceci oburzyli się, że po prostu to jest zagrożenie dla nich najwyraźniej. Przede wszystkim, co to jest to ubóstwo menstruacyjne? Jest to taki stan w momencie, w którym naprawdę nie stać cię na kupno podpasek, tamponów, właściwie wszystkiego potrzebnego do okresu, ponieważ okres to nie tylko podpaski czy tampony, ale to też leki przeciwbólowe, leki rozkurczowe, czasem nawet wizyty u lekarza czy wizyty w szpitalach. To wszystko są koszta wliczone w okres, jakby koszta, które za ten okres sprawia, że są te koszta, o których często się zapomina, że okres to nie tylko podpaski, tampony, ale też właśnie leki przeciwbólowe. No i niestety w Polsce bardzo wiele dziewcząt, dziewczynek, a nawet kobiet cierpi właśnie na to ubóstwo menstruacyjne, ponieważ ich zwyczajnie na to nie stać. I teraz możecie się zastanawiać, jak to ich nie stać? Przecież Polska nie jest krajem, nie wiem, trzeciego świata czy coś takiego, że tutaj panuje jakaś totalna bieda, ale są ludzie biedni i są ludzie bogaci. To, że gdzieś tam wśród waszego otoczenia nie ma takiego problemu, to nie znaczy, że tego problemu w Polsce w ogóle nie ma. Rzeczywiście najczęściej on dotyka jakichś takich patologicznych rodzin, dziewczynek z takich rodzin, gdzie po prostu wszystkie pieniądze są przepijane gdzieś tam na alkohol czy coś takiego i w momencie, w którym dziewczynki nie dostają nawet takich rzeczy jak jedzenie, a co dopiero mówić, żeby co miesiąc dostawały pieniądze, czy podpaski, czy tampony. Więc no tutaj się pojawia problem, ponieważ my okresu zatrzymać nie możemy. To się pojawi co miesiąc i co miesiąc on będzie krótszy, dłuższy, mniej intensywny, bardziej intensywny, z bólami, bez bólów, z innymi dolegliwościami, czy bez tych dolegliwości, ale on co miesiąc będzie wiązać się z tym, że będą te brudne ubrania, zabrudzone ubrania. Będzie wiązać się to z tym, że te dziewczynki nie będą chodzić do szkoły, bo się zwyczajnie będą wstydzić tego, że no gdzieś tam im coś przecieka. I stąd właściwie powstał ten pomysł, żeby gdzieś tam w Publicznych toaletach, zwłaszcza w szkołach, te darmowe podpaski czy tampony były. No bo rzeczywiście najbardziej dotyka to właśnie takie dojrzewające dziewczynki z jakichś takich biedniejszych rodzin. Darmowe podpaski. Był taki pomysł. I on nawet zaczął być wprowadzany w niektórych krajach Unii Europejskiej, no i to się rzeczywiście sprawdza. Natomiast w Polsce <laughs> mam wrażenie, że jesteśmy takim specyficznym krajem, gdzie po prostu jeśli za coś mamy zapłacić, ale nie ma to być dla nas, to nagle jest oburzenie, ponieważ to właśnie faceci, chyba tylko i wyłącznie faceci, oczywiście nie wszyscy, oburzyli się, że nagle z ich podatków pójdą pieniądze na darmowe podpaski czy tampony, gdzie w większości to jednak wydaje mi się, że nawet firmy same zaproponowały takie pomysły. Przecież powstają takie pomysły, że tam chyba bodajże w Biedronce czy w Lidlu, że się zbiera kupony i rzeczywiście można to wymienić jakoś potem raz w miesiącu na podpaski czy tampony, więc nawet jakieś tam prywatne firmy to robią. Natomiast jeśli padł pomysł, że ma to iść z publicznych pieniędzy, czyli z podatków, to nagle wielkie oburzenie. Nagle faceci odezwali się jako znawcy kobiecego ciała, lepsi znawcy niż kobiety. Nagle faceci zaczęli wyliczać co do mililitra krwi, ile jest w stanie wchłonąć podpaskę czy tampon i po prostu przeliczać po prostu każdą złotówkę, żeby udowodnić kobietom, że to wcale nie jest nie wiadomo jak duży wydatek. Dam wam pewien wpis z wykopu, który mnie po prostu totalnie załamał. Paczka 32 tamponów kosztuje około 7 zł w drogerii. Sprawdziłem. Podczas jednego okresu kobieta wydala 10 do 60 ml krwi podczas jednego okresu. Jeden tampon wchłania około 15 ml krwi. Na jeden okres potrzeba więc 4 tamponów. 4 tampony razy 9 okresów wychodzi 36 tamponów, czyli nieco więcej niż jedna paczka. Nawet licząc dwie paczki, to wychodzi razem 14 zł. Więc co to za wielki wydatek? My wydajemy tyle na gumki. Faceci, to tak nie działa. To tak nie działa, że podczas jednego okresu zużywamy 4 tampony. Skupmy się na razie na tym. Przede wszystkim sam producent poleca wymieniać maks co 4 godziny. Tampony, jak i podpaski powinno się rzeczywiście co kilka godzin wymieniać, nawet jeśli tej krwi nie jest dużo, ale ze względu na to, że po prostu tam się zbierają już bakterie z tej krwi, która już jest. Więc to nie jest tak, że mamy bardzo na przykład lekki okres i z tego powodu zużywamy mniej podpasek, ponieważ je i tak musimy wymieniać co taką samą ilość godzin, co w przypadku obfitego okresu. Przy czym w przypadku obfitego okresu może się okazać, że nawet co godzinę będzie trzeba było to wymienić. Więc to nie jest 4 tampony na jeden okres, to jest jedna paczka na jeden dzień czasem, więc tu już jest błędne myślenie, że jakby traktowanie kobiet tak bardzo ogólnikowo, nie każda kobieta ma okres, który trwa na przykład 3 dni, są kobiety, które mają ten okres tydzień i to jest normalne, to jest wciąż normalne, że okres trwa tydzień. Są kobiety, które mają tak obfite okresy, że dosłownie co godzinę czy co dwie muszą wymieniać ten tampon czy podpaskę. No i tutaj już Nie idzie się w 4 tampony, tylko już się idzie w jedną paczkę na przykład dziennie, czy jedną paczkę na 2 dni. Więc to już nie jest wydatek 14 zł na cały rok, tylko to już jest wydatek setki złotych na cały rok, a może to iść nawet w tysiące, jeśli policzymy jakieś leki przeciwbólowe czy coś takiego. Ja na przykład miałam taki czas, gdzie mój okres trwał dosłownie 2 tygodnie. Rzeczywiście nie było to normalne, musiałam to konsultować z lekarzem i tak dalej, ale było coś takiego. I to się może zdarzyć każdej kobiecie, ponieważ jest to spowodowane przez hormony i jeśli zostaną one zaburzone, to po prostu takie coś może wystąpić. Więc to nie może być tak, że liczymy, że tylko 4 tampony na jeden okres, bo w momencie, w którym ja miałam okres przez 14 dni, to nie mogłabym użyć 4 tamponów na 14 dni. W ogóle myślenie, że jeden tampon wchłania 15 ml czy tam ileś, więc potrzeba tylko 4 tamponów. Tampony należy wymieniać nie kiedy całkiem wchłoną całą krew, kiedy całe zostaną przesiąknięte, tylko co ileś tam godzin, ponieważ one po prostu nie mogą być nie wiadomo jak długo w kobiecym ciele. Zresztą okres trwa najmniej chyba tam ze 2 albo 3 dni, tak mi się wydaje, więc nawet 4 tampony na 2-3 dni to jest i tak no za mało, bo rzeczywiście co kilka godzin, a nie jeden tampon na cały dzień. Wtedy może dojść do różnych infekcji i dodatkowy koszt lekarza. I przede wszystkim trzeba sobie też zdawać sprawę z tego, że mam wrażenie, że wszyscy faceci, którzy argumentują, jaki to jest malutki wydatek, patrzą tylko i wyłącznie na te najtańsze podpaski. No ale skoro wy podajecie argument gumek, to przecież też nie kupujecie najtańszy gumek, prawda? Nie każdej będą pasować najtańsze podpaski czy najtańsze tampony. Jest to po prostu spowodowane tym, że te okolice intymne są bardzo wrażliwe. To dochodzi do różnych infekcji, nawet po prostu przez to, że one są wrażliwe i kupiliśmy najtańszy jakiś środek higieniczny i po prostu infekcja gwarantowana. Więc to nie jest tak, że kupujemy tylko najtańsze, bo cena też zależy, wiecie, od długości podpasek, od grubości, od tego, czy są ze skrzydełkami, czy bez. Jeśli kobieta po prostu ma obfite okresy i potrzebuje grubszej podpaski, to one będą dużo, dużo droższe niż te najmniejsze, najcieńsze i tak dalej. Ja miałam taki czas, gdzie miałam okresy co 2 tygodnie. Dosłownie. Równiutko, co 2 tygodnie miałam okres. No, było to rzeczywiście tam związane z tymi wszystkimi zmianami hormonalnymi i tak dalej, no ale takie sytuacje też się zdarzają. Okresy na samym początku są bardzo nieregularne, więc wyliczania tego typu, co Wam przedstawiłam, po prostu nie mają sensu. I jeszcze jedna rzecz. Dlaczego tam jest w ogóle 4 tampony razy 9 okresów? 9 okresów nie jest w roku. Przede wszystkim jest minimum 12, a tak jak już wspominałam, są te cykle krótsze, które mogą mieć 20 dni i wtedy nie będzie 12 okresów, tylko na przykład 15. Ale są też no, te dłuższe okresy, te cykle, które tam mają powyżej 30 dni, no i rzeczywiście zamiast 12 zrobi się 11 okresów. No ale po prostu Z góry to są błędne założenia i jakby faceci usilnie próbują przekonać, że oni wiedzą lepiej, że oni nie chcą się dokładać do tego. Wy tego nie poczujecie, ponieważ to pójdzie z waszych podatków. Z waszych podatków poszły wybory, które się nie odbyły. Nikt się jakoś nie oburza, mam wrażenie, w internecie na ten temat, a oburzacie się o coś, co po prostu wy nie zyskacie na tym nic. Że skoro wy na tym nie zyskacie, to wy nie chcecie tego robić. No, wciąż mówię o tylko niektórych przypadkach. Więc z waszych podatków idą pieniądze na jakieś kompletne bzdury, z których też wy nie korzystacie i jakoś się na ten temat nie czepiacie, a tu nagle wielkie oburzenie. No bo ja po prostu jakby zdaję sobie sprawę z tego, że jest taki problem i to jest jakieś rozwiązanie. Nie rozumiem w ogóle, dlaczego faceci jakby włączyli się w tę dyskusję i dlaczego usilnie próbują pokazać, że to oni wiedzą lepiej. Więc to by było na tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że trochę tak otworzyłam Wam oczy na to, że takie wyliczenia są błędne, że rzeczywiście są różne sytuacje, że to nie jest tak, że zawsze tylko i wyłącznie najtańsze rzeczy można kupić, bo no nie zawsze się po prostu tak da. Dajcie znać, co wy myślicie na ten temat, bo może macie jakieś inne przemyślenia, może macie jakieś story time związane z tym, że nie stać was na przykład było na jakieś tam produkty higieniczne czy coś takiego, więc było na tyle. Mam nadzieję, że takie pogadankowe filmiki od czasu do czasu Wam się spodobają. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę i w komentarzu na dole możecie napisać, jaki kolejny taki temat miałabym omówić w następnych odcinkach. Pamiętajcie, że wszystkie linki do moich social media macie w opisie na dole. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!